Witamy w naszej analizie. Dzisiaj bierzemy na warsztat temat, no, może z pozoru czysto techniczny, ale tak naprawdę dotyczy i portfela, i komfortu każdego, kto buduje dom. Chodzi o nowoczesny montaż okien. Mamy tu materiał, który opiera się na rozmowie, ciekawej rozmowie eksperta z branży z wykonawcą, firmą, która na co dzień się z tym zmaga. Co chcemy osiągnąć? No, chcemy zrozumieć, dlaczego ten sposób osadzenia okna jest tak, fundamentalnie ważny. To nie tylko o to chodzi, żeby się trzymało, prawda? Przyjrzymy się standardom, technologiom, które zyskują popularność i spróbujemy wyciągnąć te kluczowe rzeczy, bo czasem coś tak wydawałoby się prostego jak montaż okna, to jednak sporo niuansów technicznych. Rozpakujmy to.
Tak, dokładnie. Mówimy tu o sprawach, które wprost wpływają na energooszczędność, a przez to na koszty utrzymania domu. Ale to nie wszystko, bo jest jeszcze komfort akustyczny, ochrona przed wilgocią, no i ogólna trwałość, tak? W kontekście rosnących cen energii i coraz ostrzejszych norm budowlanych, temat prawidłowego montażu okien staje się absolutnie kluczowy. To już nie jest jakaś fanaberia, to jest podstawa.
Okej, w takim razie zacznijmy od tego hasła, które się ciągle pojawia, ciepły montaż. W tym materiale, który analizujemy, jest sugestia, że to takie trochę potoczne określenie, na montaż po prostu prawidłowy, szczelny. Nieważne, czy okno jest w licu muru, czy może wysunięte, ale czy za tym hasłem jest coś więcej? Jakaś konkretna technologia, czy to może głównie marketing, żeby sprzedać droższą usługę?
Materiał źródłowy mówi jasno. Ciepły montaż, jeśli rozumiemy go jako montaż szczelny, trójwarstwowy, to dzisiaj jest absolutna koniecznością. Już nie ma powrotu do starych metod. Dlaczego? Bo te nowoczesne okna, nawet takie ze średniej półki, mają naprawdę imponujące parametry izolacyjne. Ich współczynnik UV, czyli przenikania ciepła, często jest znacznie lepszy niż samej ściany. Przykładowo okno może mieć UV 0,80 W/m² Kelvin, a dobrze ocieplona ściana powiedzmy 0,15-0,20.
Czyli samo okno super izoluje, ale jak na styku ze ścianą mamy szparę, to...
To cała ta technologia na nic. Właśnie tam, na tym połączeniu ramy z murem, robi się największy mostek termiczny. Jeśli montaż jest zrobiony byle jak, tylko na pianę. Piana poliuretanowa, owszem, izoluje termicznie, ale nie jest szczelna na powietrze i, co ważne, nie jest długotrwale odporna na warunki zewnętrzne, zwłaszcza UV. Po prostu z czasem się degraduje, kruszeje, chłonie wilgoć. Dlatego właśnie potrzebne są te dodatkowe warstwy uszczelniające. Paroszczelna od środka i paroprzepuszczalna, wiatroszczelna od zewnątrz. To wynika wprost z fizyki budowli i tego wymagają standardy, jak wytyczne ITB, czyli Instytutu Techniki Budowlanej.
Dzisiaj oferowanie montażu bez tych uszczelnień to właściwie błąd w sztuce budowlanej.
Rozumiem. Skoro wiemy, że piana to za mało i trzeba dodatkowo uszczelnić, to jakie mamy możliwości? W tej rozmowie, którą analizujemy, padają dwie główne metody. Systemy płynne, jak ten wspomniany Tytan Wins, albo bardziej, powiedzmy, tradycyjne taśmy rozprężne, folie okienne te paroprzepuszczalne na zewnątrz, paroszczelne do środka. Czy któraś z nich jest wyraźnie lepsza? Czy to raczej kwestia, no, co woli wykonawca albo co pasuje do danej budowy?
Materiał sugeruje, że wybór często zależy od warunków na budowie, a głównie od pogody. Systemy płynne, jak ten Tytan Wins, czyli takie specjalne masy uszczelniające nakładane pędzlem, szpachelką, mają tą wadę, że mogą być trudne do nałożenia, gdy pada deszcz. Po prostu świeża warstwa może spłynąć, zanim zdąży dobrze związać i stworzyć szczelną powłokę.
A taśmy wydają się chyba prostsze. Przyklejamy i tyle.
No, teoretycznie tak, ale taśmy też mają swoje wymagania. Potrzebują suchego, czystego i w miarę równego podłoża, żeby klej dobrze chwycił. Kurz, wilgoć, nierówności muru – to wszystko może osłabić przyczepność i szczelność. Z drugiej strony, jak wynika z materiału, niektórzy wykonawcy mogą woleć taśmy, bo łatwiej uzyskać równą, estetyczną linię uszczelnienia. A systemy płynne? Tu trzeba najpierw precyzyjnie dociąć pianę, potem starannie nałożyć masę, nie ma drogi na skróty.
I tu jest coś, co mnie naprawdę zaciekawiło w tej rozmowie. Wykonawca opowiada o nowym standardzie, który wprowadził u siebie właśnie przy tym systemie płynnym Wins. Mówi, że dodatkowo oklejają taśmą malarską nie tylko ramę okna, no, żeby nie pobrudzić, ale też kawałek muru przy krawędzi okna. Dopiero wtedy kładą tę masę Wins, a jak trochę zwiąże, zdejmują taśmę i mają idealnie prostą, czystą linię.
Tak, i to jest, fascynujący detal. A co najciekawsze, ten wykonawca podkreśla, że robią to nawet wiedząc, że za chwilę to miejsce zakryje ocieplenie albo tynk wewnętrzny. Z punktu widzenia takiego czysto technicznego minimum to może nie jest konieczne, ale to świadczy o pewnej filozofii pracy, prawda? Chodzi o to, żeby klient nawet jak wpadnie na budowę w trakcie robót, widział staranność, precyzję na każdym etapie. To buduje zaufanie, pokazuje, że firmie zależy na jakości, która jest czymś więcej niż absolutnym minimum z normy. Nie tylko zakleić piankę, ale zrobić to estetycznie, profesjonalnie, od A do Z.
Rzeczywiście, to pokazuje różnicę, dbałość o detale. Ale idźmy dalej. W materiale pojawia się kolejny temat, coraz popularniejszy montaż okien nie w murze, ale wysuniętych poza jego lico, prosto w warstwie ocieplenia. Wspomniano tam system Triotherm firmy Missenburg, ale są też inne systemy,
Konsole, ciepłe belki montażowe z twardego XPS czy purenitu, podobno w Niemczech to już się staje standardem. Czy to jest realny kierunek też dla nas w Polsce?
Według tego eksperta zdecydowanie tak. On sam mówi, że zrobił już kilkadziesiąt takich montaży, głównie na tych ciepłych belkach, co jest ideowo podobne do triotermu. Uważa, że to bardzo dobry i przyszłościowy kierunek, szczególnie w budownictwie energooszczędnym, pasywnym.
Ale właściwie dlaczego? Po co się na to decydować? Jakie są te konkretne, mierzalne korzyści z wysunięcia okna, które uzasadniałyby potencjalnie wyższe koszty i większe skomplikowanie montażu?
Główna korzyść, mocno podkreślana w materiale, to jest niemal całkowita eliminacja liniowych mostków termicznych na obwodzie okna. W tradycyjnym montażu, nawet tym szczelnym, zawsze na styku ramy z murem tracimy więcej ciepła niż na reszcie ściany. A jak wysuniemy okno w izolację, to możemy je otulić styropianem czy wełną z każdej strony od zewnątrz, od wewnątrz, często też pod parapetem. Dzięki temu przebieg izoterm, czyli tych linii o tej samej temperaturze, w przekroju ściany jest znacznie lepszy. Straty ciepła w tym krytycznym miejscu są po prostu minimalizowane.
Czyli co to daje komuś, kto buduje dom?
Mniejsze rachunki za ogrzewanie. Właśnie. Mniej strat ciepła zimą to wprost niższe koszty ogrzewania. Ale co też ważne, a często się o tym zapomina, latem działa to w drugą stronę. Lepsza izolacja połączenia okno-ściana oznacza, że dom mniej się nagrzewa od słońca. To może oznaczać niższe koszty klimatyzacji albo po prostu większy komfort latem. Oczywiście ekspert zaznacza, to jest droższe na etapie budowy. Wymaga specjalnych systemów, więcej pracy, większej precyzji. Decyzja zależy od budżetu, wiadomo. Ale jeśli finanse pozwalają, to jest to inwestycja, która procentuje przez cały czas użytkowania budynku. Zwraca się w niższych rachunkach.
Brzmi logicznie, ale takie wysunięcie okna powiedzmy o 8, 10, czasem kilkanaście centymetrów poza mur, to musi stwarzać jakieś praktyczne problemy, na przykład co z montażem osłon zewnętrznych, rolet, żaluzji fasadowych. Normalnie skrzynka rolety opiera się o nadproże, a tu nadproże jest gdzieś tam z tyłu, a skrzynka wisi w styropianie. Jak to stabilnie zamocować? I bez tworzenia kolejnych mostków?
Bardzo dobre pytanie i faktycznie to jest jedno z głównych wyzwań technicznych, o którym była mowa w materiale. Rozwiązanie, które opisuje wykonawca, polega na tym, że trzeba stworzyć solidne podparcie dla tej skrzynki, rolety czy żaluzji. Jak wypełniając przestrzeń między skrzynką a murem konstrukcyjnym twardym materiałem izolacyjnym, który jest wytrzymały na ściskanie. Najczęściej to jest polistyren ekstrudowany, czyli styrodur XPS.
I dopiero do takiego podłoża, a właściwie przez nie, mocuje się skrzynkę długimi kotwami i specjalnymi kątownikami stalowymi, które sięgają aż do muru, do nadproża.
Oha, czyli da się to zrobić, ale wymaga to dodatkowych materiałów i no, trzeba to zaplanować już na etapie projektowania ocieplenia i montażu okien, tak?
Dokładnie tak. Trzeba to przewidzieć z góry. Wykonawca zauważa też, że problem jest trochę mniejszy przy żaluzjach fasadowych, bo one często mają mniejsze kasety. A rolety zewnętrzne potrafią mieć skrzynki 18 na 18 cm, czasem większe. To oznacza, że trzeba dać naprawdę grubą warstwę twardego XPS za nimi, żeby była ciągłość izolacji i stabilne mocowanie. Co ważne, w tej rozmowie pada też, że wykonawcy szukają i są otwarci na gotowe systemowe rozwiązania tego problemu, jeśli producenci ociepleń albo osłon takie zaoferują. Widać, że dążą do uproszczenia i standaryzacji tego trudnego detalu.
Widzimy więc, jak jedna innowacja, ten montaż w ociepleniu, pociąga za sobą kolejne wyzwania. Patrząc szerzej, materiał zwraca też uwagę na taką ogólną ewolucję w podejściu do okien w architekturze domów. Kiedyś okna były raczej małe, standardowe. Dzisiaj architektorzy, inwestorzy coraz śmielej sięgają po gigantyczne przeszklenia, okna narożne, bez słupka, te tytuły glass cornery, okna trójkątne, trapezowe. Okno przestaje być tylko, no, dziurą w ścianie.
Zdecydowanie. W rozmowie pada nawet określenie elementy architektury okiennej i myślę, że to bardzo dobrze oddaje tę zmianę. Okna kształtują charakter budynku, jego wygląd, funkcjonalność znacznie bardziej niż kiedyś. Jak połączymy to z ogólnymi trendami w architekturze, to jasne jest, że wielkie przeszklenia otwierające dom na ogród, na widok będą dominować. Ale to nie wszystko. Okna stają się też coraz bardziej zaawansowanymi urządzeniami technologicznymi.
Urządzeniami. Co masz na myśli?
Automatykę. Tak, właśnie automatykę. Ekspert wspomina o dostępnych już systemach automatycznego otwierania i zamykania, szczególnie tych dużych, ciężkich drzwi tarasowych typu HS podnoszono-przesuwnych. Ale automatyka wchodzi też do zwykłych okien rozwierno-uchylnych. Możliwość uchylenia czy zamknięcia okna przyciskiem na ścianie, pilotem czy nawet smartfonem to staje się coraz bardziej realne. To wyraźny kierunek w stronę integracji z systemami inteligentnego domu, no i zwiększania komfortu, dostępności, na przykład dla osób starszych czy z ograniczeniami ruchowymi.
Brzmi jak przyszłość. Ale czy ta automatyka już działa tak idealnie? Czy spełnia oczekiwania?
I tu pojawia się ciekawy, trochę krytyczny wątek w tej rozmowie. Ekspert na podstawie swojego doświadczenia ocenia obecne rozwiązania, zwłaszcza automatykę drzwi HS, jako jeszcze, niedoskonałe.
Mówi, że proces automatycznego otwierania czy zamykania takich wielkich, ważących setki kilogramów skrzydeł trwa często dość długo, kilkadziesiąt sekund, czasem dłużej. To może być irytujące dla kogoś, kto oczekuje natychmiastowej reakcji, jak w drzwiach w supermarkecie. Może to wynika z ograniczeń technicznych, mocy silników, mechanizmów, bezpieczeństwa, a może po prostu z fizyki i bezwładności takich mas. To pokazuje, że chociaż kierunek jest jasny, to technologia wciąż ma pole do popisu i musi lepiej odpowiadać na realne potrzeby i oczekiwania.
Czyli mamy trend w stronę dużych okien i automatyki, ale to jeszcze nie jest taka prosta droga. Są wyzwania technologiczne, użytkowe.
Zgadza się. A ta dominacja dużych przeszkleń ma jeszcze jedną bardzo ważną konsekwencję, o której wspomina materiał. Rosnące znaczenie izolacyjności termicznej samych okien, czyli tego współczynnika UV. Jeśli okna zajmują coraz większą część ściany, to ich parametry cieplne zaczynają w ogromnym stopniu decydować o stratach energii całego budynku. Pamiętajmy, że nawet najlepsze, najcieplejsze okno, powiedzmy z UV 0,6 W na kwadrat metr Kelwina, nadal jest znacznie gorszym izolatorem niż standardowa, dobrze ocieplona ściana, która ma UV około 0,15-0,20. Dlatego przy projektowaniu domów z dużymi oknami absolutnie kluczowe staje się wybranie stolarki o jak najniższym możliwym UV, bo to się wprost przełoży na grubość portfela zimą i komfort latem.
Wygląda na to, że nasza dzisiejsza analiza prowadzi do kilku jasnych wniosków. Po pierwsze, szczelny, trójwarstwowy montaż okien to już nie jest opcja, a standard i absolutna konieczność w nowoczesnym budownictwie. Po drugie, wysuwanie okien w warstwę ocieplenia to kierunek zaawansowany, ale bardzo obiecujący dla energooszczędności, chociaż droższy i wymagający staranności w detalach, jak montaż osłon. Po trzecie, widzimy ewolucję samej stolarki w stronę coraz większych formatów, traktowanych jak architektura, i w stronę automatyzacji, która jednak wciąż ma swoje wyzwania.
Dokładnie tak. A na koniec może warto podrzucić taką myśl do zastanowienia. Skoro okna stają się coraz większe, coraz mądrzejsze, dzięki automatyce, czujnikom, coraz bardziej zintegrowane z budynkiem i systemami inteligentnego domu, to jakie mogą być kolejne kroki tej ewolucji? Jakie zupełnie nowe funkcje, których dziś nie przewidujemy, mogą zyskać przegrody zewnętrzne w przyszłości? Może okna staną się aktywnymi elementami, które pozyskują energię, może będą dynamicznie zmieniać przezierność, albo będą zintegrowanymi wyświetlaczami. Jak będziemy wchodzić w interakcję z otoczeniem budynku w erze w pełni zautomatyzowanych domów? Wydaje się, że ta, wydawałoby się konserwatywna dziedzina, jaką jest stolarka, ma przed sobą jeszcze wiele niespodzianek. Co jeszcze nas tu zaskoczy? Ciekawe, prawda?